Podcast Polskiej Fundacji Przedsiębiorczości. Gospodarka, ekonomia, biznes. Zapraszamy do wysłuchania.
Marek Kolbowicz.
Tomasz Zalewski, Towarzystwo Wszechstronnego Rozwoju Collegium.
Szanowni panowie, spotykamy się dzisiaj w podcaście Polskiej Fundacji Przedsiębiorczości, żeby powiedzieć trochę o panów inicjatywie dotyczącej pomagania dzieciakom z domu dziecka w Ukrainie. Wiemy, co się dzieje od ponad miesiąca z tym krajem. Wiemy, jak silne jest wsparcie Polaków dla osób z Ukrainy, ale jest tak, że ta skala pomocy wciąż musi być w pewien sposób rozszerzana. Opowiedzcie naszym słuchaczom, czym się zajmuje wasze towarzystwo w kontekście właśnie pomagania osobom z Ukrainy i co was dzisiaj przywiodło do Polskiej Fundacji Przedsiębiorczości.
Myślę, że początek był taki, że Starostwo Powiatowe w Gryfinie zapytało mnie, znaczy nas tak naprawdę, bo mówimy, reprezentujemy też ośrodek Szafir w Moryniu, czy mamy jakieś miejsce, czy ewentualnie, jeżeli by była taka sytuacja zaistniała, czy możemy przyjąć kogokolwiek do nas na ośrodek. Oczywiście my tak porozmawialiśmy, tak rozmowa trwała z 2 minuty. Tak, oczywiście, wypełniliśmy wszystkie te apelki, ile możemy przyjąć osób, jakie mamy warunki i tak dalej, i tak dalej. No i ta po prostu baza danych powstała i ona chyba funkcjonowała w całej Polsce, żeby był wgląd taki ogólnopolski. I faktycznie w pewnym momencie o godzinie 23 dostajemy telefon, że już jadą do was dzieci, będą o 6 rano w ilości 2 autokary. No i tak się rozpoczął ten ciekawy proces i ciekawa sytuacja w naszym życiu, której jeszcze nigdy w życiu ten ośrodek i Towarzystwo Wszechstronnego Rozwoju Collegium nigdy chyba na pewno nie doznało i ta sytuacja jest naprawdę niezła, dynamiczna. Codziennie mamy <laughs> różnego rodzaju sytuacje, chociażby to, że dzisiaj jesteśmy w Polskiej Fundacji Przedsiębiorczości. No i myślę, że jesteśmy na niezłej drodze. Najważniejsze, że znaczy cel nadrzędny, czyli zabezpieczyć dzieci, które u nas są.
To jest ponad setka dzieci, warto podkreślić, to są dzieci z domu dziecka, czyli dzieci, którymi też trzeba się zaopiekować w sposób szczególny już tam wtedy w Ukrainie, a co dopiero w tym nietypowym dość momencie w historii świata, jakim jest wybuch wojny.
Ponad...
To są dzieci z sierocińca, tak naprawdę z takiej miejscowości Guliopol, która jest pod Zaporożem. I to był dom, który przyjmował dzieci ze szczególnymi potrzebami po prostu. I te 106, z tych 106 podopiecznych trafiając do nas, rzeczywiście trzeba było dostosować nie tylko procesy związane z ich zakwaterowaniem, wyżywieniem, ale i też cały proces, który wymagał konsultacji medycznych i obsługi ich zwykłych potrzeb wynikających z orzeczeń medycznych, które no, po prostu już w Ukrainie tam po prostu były realizowane. Zatem tutaj udało się to wszystko zrobić dzięki uprzejmości wszystkich, do których trafialiśmy, zarówno z poziomu transportu do szpitali, jak i samych specjalistów, którzy nam pomagali w zakresie medycyny. Ale i również tu chcielibyśmy bardzo skorzystać z okazji, że jesteśmy i podziękować absolutnie wszystkim wolontariuszom, którzy nam pomagają i w dostawie darów, które przyjeżdżają od ludzi. Ludzie nam przywożą to, ale to przecież wszystko trzeba poukładać, odpowiednio posortować, dobrać dla konkretnego dziecka konkretny rozmiar ciuchów. Więc to wszystko robi grupa wolontariuszy. Stamtąd to społeczeństwo lokalne się bardzo zaangażowało i czujemy, że można powiedzieć to, że nie tylko my przyjmujemy, tylko po prostu my jako Polacy, my jako lokalna społeczność, Moryń, okolice Morynia, wszystkie gminy wokół, przyjaciele, którzy po prostu są też z nami w jakiś sposób związani, nam bardzo pomagają i bardzo im za to dziękujemy.
Panowie, to jest taki dość trudny moment, bo od momentu wybuchu wojny minęło nieco ponad miesiąc. Ten pierwszy szok powoli mija i chyba trzeba przejść do takiego pragmatycznego, codziennego życia. My nie wiemy, ile ta wojna może potrwać, a domyślam się, że potrzeba ponad setki dzieciaków i ich opiekunów to są potrzeby, które wymagają dużej mobilizacji.
No, myślę, że bardzo dużo i to na wielu płaszczyznach tak naprawdę, bo od zapewnienia bezpieczeństwa już na samym ośrodku, tak żeby te warunki, w których są w pokojach, środki czystości i tak dalej, i tak dalej, to mamy akurat poza tym jako ośrodek mamy bardzo duże doświadczenie, bo jeżeli chodzi o pracę z dziećmi, bo to już 11 rok tak naprawdę funkcjonujemy i myślę, że z powodzeniem. A to, że one przyjechały, to tak, to nie jest taki jakiś jakaś sytuacja, którą sobie absolutnie nie poradzimy, wręcz przeciwnie. I cała kadra, która jest zatrudniona przez Towarzystwo Wszechstronnego Rozwoju Collegium, ale też i wolontariat oczywiście, ale to jednak osoby, które tam zapewniają bezpieczeństwo i cała kuchnia, także tych płaszczyzn jest bardzo dużo. Najważniejsze, że te dzieci faktycznie są zaopiekowane. Z naszej strony robimy wszystko, żeby tak było i tak jest. I faktycznie jest tych płaszczyzn dużo <laughs> i w każdej płaszczyznie jest jakiś tam problem, który na szczęście rozwiązujemy na bieżąco i jeszcze nie utknęliśmy. Także płyniemy i nam się to naprawdę nieźle udaje.
Jak dzieciaki przeżywają wojnę?
My staramy się raczej z nimi nie rozmawiać na te tematy. Rozmawiamy rzeczywiście z kadrą, która nam relacjonuje, jak wygląda ich tam dom. Rozmawiamy o tym, jakie są szanse ich powrotu, jakie są szanse na to, żeby wdrożyć procesy <laughs> adopcyjne, które się rozpoczęły przed wojną, a przecież wiadomo jest, że te dzieciaki są przygotowywane w domu dziecka do tego, żeby potem radzić sobie w normalnym życiu. Zatem głównymi naszymi tematami rozmów no nie jest wojna, a jak przygotować ich rzeczywiście do skończenia szkoły, którą przecież mają najnormalniej w świecie, żeby mieli świadectwa na koniec roku szkolnego. Więc tutaj jak znaleźć partnerów, żeby nam pomogli przygotować profesjonalne pomoce dydaktyczne, no bo trzeba przestawić się tutaj też na tą barierę lingwistyczną, która się pojawiła w przygotowaniu i materiałów dydaktycznych, i przestrzeni edukacyjnej. Zatem rzeczywiście na tym etapie tych <laughs> rozmów o wojnie jest mniej, ale wszyscy powtarzają, że jakby trochę chcieli rzucać też i czary, i tak czarują, że ta wojna się skończy i my wrócimy do siebie. <laughs> To jest takie podsumowanie każdej rozmowy o wojnie.
No, z drugiej strony, to tak, to pierwsza strona, druga część wychowawców mają bezpośredni kontakt i z swoimi przyjaciółmi i rodzinami na Ukrainie, ale także, co ciekawe, z przyjaciółmi, z rodzinami w Rosji. I mamy takie relacje, które tam są i jak odbierają to Rosjanie, no to faktycznie to sytuacja jest naprawdę bardzo, bardzo nieciekawa i jak to tego słuchamy, to uciekamy, bo to absolutnie te emocje, które tam są wśród tych wychowawców, są bardzo duże i one się nam udzielają, także staramy się też uciekać, bo my mamy się czymś innym zająć, tak naprawdę trzymamy pieczę nad dzieciakami i to jest naszym najważniejszym zadaniem i nie, że możemy sobie pozwolić na to, żeby jeszcze nasze emocje wychowawców, nasze jako tutaj opiekunów głównych, żeby się udzielały jeszcze dzieciakom. Robimy wszystko, żeby te dzieciaki w ogóle tego nie odczuwały.
Panowie, nasz podcast trafia głównie do przedsiębiorców, więc to też jest może dobre miejsce na pewnego rodzaju apel, jakiego wsparcia będziecie nadal potrzebować jako organizacja pozarządowa, bo tak jak powiedzieliście na konferencji prasowej, no dzieciaki zostaną do końca wojny. My byśmy sobie życzyli, żeby ta wojna się skończyła nawet choćby dzisiaj, ale to jest myślenie życzeniowe. Nie wiemy, ile to wszystko może jeszcze potrwać, więc domyślam się, że ta wspomniana przeze mnie już wcześniej mobilizacja powinna też następować wśród osób i instytucji pomagających.
To ja może zacznę, że już chcielibyśmy podziękować tym firmom, które nam pomogły w wyposażeniu 5 sal dydaktycznych, które teraz przygotowywaliśmy w sprzęt audiowizualny. Już ukraińscy nauczyciele są po przeszkoleniu z obsługi tablic interaktywnych, które im pomagają realizować zajęcia. Mamy przygotowaną salę komputerową też dzięki zakupom takim ze wsparcia zewnętrznego. 15 laptopów w jednej sali, co pozwoli na to, żeby oni mieli dostęp do ukraińskich treści bezpośrednio i już tutaj nie musimy mieć takich po prostu podręczników i książek. I tak naprawdę z dnia na dzień zmienia się ta lista naszych potrzeb, bo teraz jesteśmy w trakcie przygotowywania sali korekcyjno-kompensacyjnej. Następne etapy to jest przygotowanie pokoju nauczycielskiego, gabinetu medycznego, przestrzeni sportowych, więc absolutnie my w tym procesie to wszystko jest już robione, ale za każdym razem jest potrzeba następnych elementów i to jest taki apel, w którym jeżeli jakiś partner czuje, że chciałby pomóc, no to wiadomo, że z ogromną przyjemnością porozmawiamy na ten temat, na jakim etapie jesteśmy i w czym mógłby rzeczywiście dopomóc.
Panowie, bardzo dziękuję za rozmowę.
My również.
Dziękujemy bardzo w imieniu wszystkich dzieci, które tam odpoczywają <laughs> teraz i uczą się, już można powiedzieć, od poniedziałku.
No i myślę, że też dzieci, my z samych siebie dziękujemy za siebie, ale także te osoby, które, bo oprócz wolontariatów, wolontariuszy, którzy tam są, są także te pracownicy, którzy tak naprawdę, taka kuchnia, która od rana do wieczora zasuwa, wszystkie dziewczyny, ale też, żeby tam porządek był na tym ośrodku, żeby tam, no, żeby nie było bałaganu.
W bezpiecznych warunkach.
Także naprawdę jest kilka osób, które pracuje nad tym, nad całością, żeby te dzieciaki miały bardzo dobrze.
Panowie, bardzo dziękuję. Teraz w podcaście Polskiej Fundacji Przedsiębiorczości kilka słów prezesa Marcina Pawłowskiego i kilka słów relacji z konferencji prasowej, na której Polska Fundacja Przedsiębiorczości ogłosiła, jakie wsparcie przekazuje organizacjom pozarządowym pomagającym osobom z Ukrainy.
Będę tutaj jakiś innowacyjny, ale myślę, że Polacy pokazali, że nie musieli nasi partnerzy z Ukrainy, tu mówię głównie o dzieciach i rodzinach z dziećmi, czekać na wsparcie ze strony polskich rodzin, ale również polskich instytucji. I dlatego w Polskiej Fundacji Przedsiębiorczości bardzo szybko zdecydowaliśmy jako zarząd o tym, żeby przekazać środki na wybrany cel. Nasi pracownicy mogli głosować i decydować o tym, jakiej organizacji powierzymy te środki. I tutaj jednym z pomysłów, który właśnie się pokazał bardzo szybko, to inicjatywa panów przyjęcia tych dzieci tutaj pod dach ośrodka. Stąd też Okazało się, że ponad 50% głosów było oddanych na tę inicjatywę. Ja mogę tylko ze swojej strony powiedzieć, że to jest pewnego rodzaju DNA Polskiej Fundacji Przedsiębiorczości. Wspieramy przedsiębiorczość, ale również wspieramy ludzi potrzebujących i w tym momencie ta kwota 10 tysięcy złotych wydaje nam się jak najbardziej właściwa do tego, żeby pomóc tym dzieciom w ośrodku i tutaj wesprzeć panów w realizowanej inicjatywie. Podzieliliśmy te wsparcie na dwie kwoty. Wspieramy tutaj ośrodek kwotą 10 tysięcy złotych, ale również wybraliśmy organizację z Lublina, która bezpośrednio wspiera tą część ukraińską i instytucje we Lwowie. Tam druga kwota 10 tysięcy złotych zostanie przekazana na zakup agregatorów prądotwórczych, które pojadą bezpośrednio na Ukrainę. Stąd też robimy wszystko, żeby i pomagać tutaj tym osobom, które się zjawiły w województwie zachodniopomorskim, ale również realizować wsparcie bezpośrednio osobom, które na Ukrainie zostały, czy w Ukrainie zostały, przepraszam. Ale też chcę powiedzieć, że jestem dumny z pracowników, wszystkich pracowników Polskiej Fundacji Przedsiębiorczości, bo prowadzimy cały czas nieustannie zbiórkę i to pieniędzy, jakichś środków wsparcia. Braliśmy udział w tej pierwszej akcji przygotowanych wszystkich materiałów, pierwszej pomocy, też pożywienia, jeżeli chodzi o to wsparcie dla osób.
To był podcast Polskiej Fundacji Przedsiębiorczości. Bardzo dziękuję za uwagę.
Podcast Polskiej Fundacji Przedsiębiorczości. Gospodarka, ekonomia, biznes. Zapraszamy do wysłuchania.